Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem wam o nowych darmowych przedmiotach w grze Fortnite. No ale standardowo przed filmem prosiłbym ciebie o zostawienie łapeczki w górę, jak i subika na kanale wraz z dzwoneczkiem. Ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Temat darmowych przedmiotów w grze Fortnite jest naprawdę bardzo kontrowersyjny i jedna część graczy uważa, że jest to fake, a druga uważa, że jest to legitna informacja. Natomiast w tym filmie nie znajdziecie żadnego fejku i wszystko, co powiem, jest potwierdzone, tak więc oglądajcie uważnie. Zdobyć możecie kilka przedmiotów kosmetycznych, takich jak ekran wczytywania, kilof, skin, malowanie do broni, lotnia oraz sztandar. Wszystkie te przedmioty widzicie teraz w tle. A aby je odblokować, jest to naprawdę bardzo proste, ponieważ wystarczy zalogować się na stronkę internetową, gdzie zaznaczycie, że chcecie zaprosić swojego znajomego i po prostu wykonywać z nim wyzwania. Aby dostać się na takową stronkę internetową, musicie zeskanować kod QR specjalnym skanerem QR na swoim telefonie, który możecie pobrać z internetu. Takowy kod możecie znaleźć na liście swoich znajomych, no ale jeżeli ktoś nie gra w Fortnite, no to wyświetla wam się on teraz na ekranie. A aby zdobyć wszystkie te nagrody, musicie wykonywać wyzwania ze swoim ustalonym znajomym na stronce internetowej. Wszystkie przedmioty będą odblokowywały się stopniowo, zaczynając od malowania do broni, a kończąc na skinie. Wy teraz w komentarzach koniecznie dajcie znać, czy odblokowaliście już te przedmioty oraz czy macie zamiar je odblokowywać, jeżeli ktoś takowych jeszcze nie odebrał. Ja wam jeszcze przypominam, że dzisiaj o 18:00 odbędzie się halloweenowy stream, na którym może pokażę mordkę. Tak więc pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.